Zakład Medycyny Sądowej informował, że prawdopodobnie wiek denata, którego ciało znaleziono w spalonym wozie, zgadza się z metryką dyrektora Kucha, że z tego, co można wnosić, wszystko świadczy, że to on padł ofiarą katastrofy. Wzrost, sądząc z pomiarów kości, także zgadzał się z podanym w dokumentach wzrostem dyrektora, a szczątki zetlałego materiału, które posłano do analizy, okazały się angielskim tweedem. W poprzednio złożonych zeznaniach współpracownicy dyrektora stwierdzili, że nosił on ostatnio tweedowy płaszcz. W kieszeni palta znaleziono portfel i kilka zetlałych papierów, wśród których, jakby na urągowisko, najlepiej zachowana była fotografia pani Ireny Kuchowej. Wszystko to potwierdzało zdanie majora, że przeprowadzenie identyfikacji byłoby już tylko niepotrzebną, acz kosztowną formalnością. Właściwie już można było pisać raport, że samochód dyrektora Kucha został spalony i że to on sam oblał go benzyną i znalazł śmierć w płomieniach. Szok spowodowany odkrytą zdradą, a następnie zabójstwem żony okazał się tak wielki, że morderca odebrał sobie życie, zamiast, jakby to na pewno uczynił, gdyby przyszedł choć trochę do siebie, zgłosić się na pierwszy posterunek milicji. Pozostawała jeszcze sprawa zmienionej tabliczki rejestracyjnej wozu. To tłumaczyło, dlaczego Kuch już tydzień wcześniej nie został zatrzymany przez pierwszy lepszy patrol. Zmiana musiała zostać dokonana w nocy po popełnieniu zbrodni. Wtedy ostrzeżenie tyczące samochodu W E dwadzieścia trzy czterdzieści sześć nie zostało jeszcze wydane i przestępca miał parę godzin na swobodne działanie. Ale zbrodnia została dokonana nad ranem, około drugiej, trzeciej godziny. Małe zakłady mechaniczne, które milicja ma na oku, bo zdarza im się handlować kradzionymi częściami, a podejmują się i robót bardziej ryzykownych, były o tej porze zamknięte. Nie wydawało się prawdopodobne, żeby jakiś z nich czekał specjalnie na Kucha. Gdyby tak było, charakter zbrodni musiałby być zupełnie inny. Nie byłaby to już zbrodnia dokonana w afekcie, ale morderstwo planowane na zimno. Podejrzany zakład musiałby zatem fałszować tabliczkę we dnie. Lecz wtedy jazda przez miasto w samochodzie poszukiwanym przez milicję byłaby już wprost niemożliwa. Jeżeli nawet ograniczono się tylko do zmienienia tabliczki, nie poddając kosmetyce całej maski wozu. Porucznik Sempołowicz czuł, że ten pozorny drobiazg może mu przysporzyć jeszcze nie lada kłopotu. Na razie pchnął sierżanta Kluskę z nadwęgloną tabliczką do najbliższego specjalisty od zakazanych robótek, niejakiego Władysława Guzińskiego. Sierżant wrócił z niczym. To nie jest moja robota, ani w ogóle żadna warszawska, powiedział przyparty do muru Guziński. Tak się tego fachowo nie robi. To panie jakiś szewc spartaczył. Widzi pan, jakie te numery podrapane? Nie wykuł liter, a pomalował fuszer jeden. Idźcie z tym, panie władza, na wiochę, tamtego majstra znajdziecie.
Tego jeszcze dnia porucznik Sempołowicz wszystko wiedział o pani Teresie z Kuchów Kaperowskiej. Mieszkała z mężem w ośrodku warzywniczym pod Warszawą. Małżeństwo czerpało duże dochody z upraw. Dom z rozległym ogrodem kupili przed paru laty z jakiejś, jak się tłumaczyli przed Wydziałem Finansowym, wygranej na loterii. Z pensji pana Kaperowskiego nie mieli istotnie co marzyć o podobnym nabytku. Poprzednio pan Kaperowski pracował jako technik w zakładzie naprawy telewizorów, jeszcze przedtem w biurze, jako urzędnik niskiej kategorii. Był też kiedyś kierownikiem poczty na ziemiach zwanych wówczas odzyskanymi. Ponadto był też szoferem w dalekobieżnych autobusach P K S. A więc, jak widać, z niejednego pieca chleb jadał. Siostra dyrektora Kucha była siostrą dyrektora Kucha i nic poza tym. Nazwisko Kuchta, na to bardziej wytworne, zmienili sobie jeszcze rodzice obojga. Dopóki mężowi źle się powodziło, była urzędniczką. Porucznik Sempołowicz zatrzymał motor i pchnął furtkę. Naprzeciwko niego wybiegły trzy psy, a na ich ujadanie wyjrzał z szopy niestary, czerstwy mężczyzna z okrągłymi, jakby wiecznie zdumionymi oczami niedołęgi. Pan do mnie? Spytał. Porucznik zmierzył go badawczym spojrzeniem i postanowił iść na całego. Obywatel Kaperowski? Tak, ja właśnie do was, z milicji. Proszę, oto legitymacja. Chodźmy do szopy. I nie czekając ruszył przodem. Pan Kaperowski zląkł się jeszcze bardziej. Idąc za porucznikiem, bąkał. Ależ nie rozumiem, o co chodzi. Ależ dlaczego? Sempołowicz pierwszy wszedł do szopy. Oświetlił jej wnętrze latarką, rozejrzał się i podniósł małą blaszaną tabliczkę stojącą pod ścianą w najciemniejszym kącie. Szwagier dyrektora Kucha zbladł. Nie, wyszeptał, ja tego nie zrobiłem. Kuch sam przerobił numer, a starą tabliczkę tutaj zostawił, tak? Spytał milicjant. To Karola złapali, wyszeptał słabym głosem Kaperowski. Te słowa upewniły porucznika, że idzie dobrym tropem. Wkrótce wiedział już, co miał wiedzieć. Oglądał pędzel, farby i lakiery. Technika, jaką dokonano fałszerstwa, była rzeczywiście, zgodnie z opinią warszawskiego specjalisty, bardzo prymitywna. Nie było co tu więcej szukać i Piotr skierował się do wyjścia. Wtedy właśnie do szopy wpadła kobieta. Gdzieś się znowu zgubił, zwróciła się do gospodarza. Myślałam i urwała. Mierzyła wzrokiem obcego. Sempołowicz przyglądał się jej również. To była pani Kaperowska. Nagle jej wzrok padł na tabliczkę. Dlaczego nie zakopałeś tego, ty idioto, jak Karol kazał? Zawołała gwałtownie i równie gwałtownie przygryzła wargi. Zdała sobie sprawę, że powiedziała zbyt wiele. Porucznik jechał do przedsiębiorstwa, w którego kierownictwie zasiadał Karol Kuch. Ta sprawa, chociaż już zakończona śmiercią winowajcy, bynajmniej nie była jasna, a brakło już czasu w codziennej, zdyszanej krzątaninie, żeby ją rozwikłać. Major Krupczyński, tak dokładny w pracy, dopóki to była praca mogąca przynieść praktyczne wyniki, nazwałby dalsze analizowanie sprawy Kucha wałkowaniem jej.
Porucznik jednak jeszcze raz chciał sprawdzić wszelkie motywy przestępczego czynu, zanim uzna wypadek Kucha za zamknięty, zanim umorzy go w swoich myślach, tak jak umorzyła go prawie śmierć podejrzanego. Szedł więc jeszcze raz po szerokich marmurowych schodach. Przed samymi drzwiami dyrekcji zadał sobie pytanie: czego ja tu szukam? Nie przeszkodziło mu to pchnąć drzwi. Tym razem eleganckiej sekretarki nie było, a zastępujący ją stary urzędnik skierował na wchodzącego przestraszone oczy. Pan w jakiej sprawie? Kiedy upewnił się, że ma do czynienia z funkcjonariuszem śledczym, wyraźnie drgnął. Pan będzie łaskaw zaczekać, powiedział żałośnie. Postaram się sprowadzić któregoś z dyrektorów. Sempołowicz podchwycił tę formę, któregoś z dyrektorów. Była dlań ledwie widoczną oznaką rozluźnienia dyscypliny. Zdanie to doskonale harmonizowało z powyciąganymi z szaf papierami, z szufladą stojącą na podłodze, z całą nieuchwytną atmosferą klęski. Usiadł i spytał: a gdzie jest panna Jadzia? To imię wymienił inżynier Pyzik. Sempołowicz nigdy nie zapominał raz posłyszanych imion. Wzięła zwolnienie lekarskie, jęknął urzędnik i dodał prędko. Ale jutro przyjdzie, już jest wezwana. Skoro tylko wymówił te słowa, zdał sobie sprawę, że lepiej ich było nie mówić. Zamachał rozpaczliwie rękami i uciekł z pokoju. Wrócił po chwili, a za nim powłócząc nogami, blady i w rozpiętej marynarce podążał człowiek, który z takim opanowaniem odpowiadał na pytania oficera śledczego przed zaledwie dziesięcioma dniami. No, co się u was dzieje? Przywitał go Sempołowicz i stanowczym krokiem przeszedł do znajdującego się w głębi za sekretariatem gabinetu. Dyrektor poczłapał za nim. Nie oglądając się, porucznik wiedział, że przyszedł w porę. Pamięta pan naszą poprzednią rozmowę? Powiedział bez wstępów dyrektor. A więc mogę pana zawiadomić, że o ile dawniej ufałem mojej garstce, teraz już nie wierzę nikomu, a najmniej samemu sobie. A temu, spytał porucznik, inżynierowi Pyzikowi. Dyrektor stanął jak wryty. Skąd pan wie? Wymamrotał. Skąd pan o tym wie? Sprawa Pyzika wydawała się najprostsza ze wszystkich, ale jeżeli tak nie jest, to jest największym ze wszystkich łajdactwem. Machnął ręką i zakończył żałośnie. Wzywaliśmy go dziś telefonicznie, ale nikt się nie odezwał. Człowiek na drodze wysypywał piasek z trampek. Niecierpliwiły go te buty, zresztą nie były dobrze dopasowane. Postanowił przejść w nich jeszcze kawał drogi, korzystając przy okazji z autostopu, a w Toruniu kupić nowe. Całe życie nienawidził tanich kapci, wszelkiej tandety. Zaklął pod nosem i ruszył dalej. Z przejeżdżającej ciężarówki zamachały do niego ręce. Odpowiedział gestem równie serdecznym i szybko zszedł z drogi. Przyczaił się w krzakach, łowiąc uchem dudnienie, z którego usiłował wywnioskować, czy ciężarówka zatrzymuje się, czy nie. Zatrzymała się. Dwaj chłopcy zeskoczyli, ale szofer widać się śpieszył, bo nie odeszli daleko, tylko stojąc przy wozie wołali.
Panie Wieśku, panie Wieśku! Jest tu jeszcze miejsce, niech pan jedzie z nami! Człowiek powoli czołgał się w zboże, coraz dalej od drogi. Wreszcie wydało mu się, że motor znów zagrał, wtedy ostrożnie podniósł głowę. To spotkanie, jakkolwiek nic złego z niego nie wynikło, przeciwnie, dało mu ono nawet pewne atuty, zdenerwowało człowieka na drodze. Postanowił jak najszybciej zmienić odzież. Nigdy nie był łazęgą i nie miał ochoty, żeby go ktoś wziął za łazęgę. Teraz szedł bocznymi dróżkami. Tu właśnie natknął się na parkę. Mężczyzna i kobieta wytrząsnęli już koc i teraz na czworakach wytrwale czegoś szukali. Kobieta, przystojna brunetka w typie córa natury, założyła nawet przy tej okazji na nos okulary, które kłóciły się wyraźnie z jej typem urody. Tu powinien być, powtarzała bezradnie, obracając się w kółko. Tu gdzieś przecież leżał. A jednak nic nie znaleźli. To właśnie nadchodzący mało nie nastąpił na leżący na miedzy mały złoty zegareczek. Może to właśnie jest zguba? Zapytał i potrząsnął nim w powietrzu. Spojrzeli na niego oboje. Kobieta groźnie przez te swoje szkła, ale już po chwili je zdejmowała. Przybysz stanowczo wolał, żeby ich nie nosiła i to bynajmniej nie ze względów estetycznych. Och, dziękuję, wołała. Tak, to ten, mój tissocik. Porwała zegarek i spojrzała odruchowo, która godzina. Było po pierwszej. Gdy to powiedziała, oboje naraz i ona i jej towarzysz westchnęli tak zupełnie jednocześnie, że to aż było śmieszne. Trzeba wracać, zawyrokowała kobieta i niechętnie sięgnęła po wielką plażową torbę. Los uśmiechnął się jej do znalazcy, bo niespodziewanie spytała. A nie przysiądzie się pan do nas? Byłoby nam bardzo miło, jedziemy nad morze. Masz pomysł, Zenka, ofuknął ją chłopak. Ten pan nie jest autostopowiczem. Właśnie, że jestem, wmieszał się wędrowiec, który odzyskał już spokój po niespodziewanym spotkaniu na szosie i zamachał z dala swoją kartą. Ucieszyli się i wyjaśnili, że wyświadczy im tylko uprzejmość, bo zawsze i tak trzeba kogoś zabrać, a oni wolą wziąć kogoś starszego. To znaczy nie starego, ale starszego od innych, bo te młodziki to hołota i patrzą tylko, żeby co z wozu świsnąć. Sami byli jeszcze bardzo młodzi. Po trzech kwadransach natknęli się znów na tę samą utrapioną grupę młodzieży. Podróżny skulił się w środku wozu, a zajmował sam jeden tylne siedzenie, więc miał dosyć miejsca. Ale go jednak dostrzegli, zamachali rękami i wydali kilka niewyraźnych, lecz entuzjastycznych okrzyków na jego cześć. Pan ich zna? Spytał mężczyzna za kierownicą, nie odwracając głowy i, co najważniejsze, nie zwalniając pędu. O tyle, o ile, odpowiedział powściągliwie. Spotykają się ludzie na szosie. W Płocku pożegnał się z parą, która go podwiozła, i poszedł po zakupy do nowych pawilonów. Wyszedł w szarej koszuli, sportowych spodniach, sandałach. Ani zbyt elegancki, ani zbyt biedny. Ot jeden z tysięcy wczasowiczów. Poetyczna sylwetka, niedbały wdzięk zaniedbanego romantyka. Wszystko to znikło razem z dawnym ubiorem. W ręku trzymał dokładnie owiązaną paczkę. Postanowił wieczorem dyskretnie się jej pozbyć.
O noclegu w Metropolu nie było co marzyć. Zresztą w obecnej sytuacji nie urządzał go żaden hotel, ale tylu ludzi przewijało się teraz codziennie przez Płock w związku z wielką budową, że nie jeden ze stałych mieszkańców wpadł na pomysł i mniej lub bardziej legalnie zarabiał na podnajmowaniu pokojów albo pojedynczych łóżek. Wystarczyło iść na dworzec, żeby się o tym przekonać. Przed dworcem zaraz zaczepiło go paru specjalistów od wyłapywania jeleni. Otrząsnął się tylko i poszedł dalej. Nie był spragniony przygód, co to, to nie. Nieco na uboczu skromna staruszka oferowała czyściutki pokoik, gdzie się i umyć można. To odpowiadało jego wymaganiom. Pozwolił zaprowadzić się do pokoiku, który okazał się strychem wyściełanym sianem. Kazał zagrzać dużo wody i umył się parskając. Za pokoik zapłacił z góry, trochę dla pozoru krzywiąc się o cenę, bo babina istotnie zdzierała bezwstydnie. Po myciu kazał przygotować sobie kolację. Baba rada, bo banknot stuzłotowy szeleścił w kieszeni, smażyła już jajecznicę. Wtedy dopiero poszedł na pocztę zadzwonić. Kiedy siedział w kabinie po uzyskaniu połączenia i usłyszał w słuchawce znajomy głos, zrobiło mu się z wrażenia ciemno przed oczami. Omal nie zasłabł, tak głupio z radości. Wszystkie kalkulacje nadal się zgadzały. Nie wyszedł z gry, pomyślał mężczyzna. Im dłużej uda mi się tu przeczekać, tym większą będę miał swobodę ruchów. Za dwa tygodnie, powiadasz, kochanie, dopiero za dwa tygodnie. To okropnie długo, jeżeli chodzi o mnie. Oszaleję z tęsknoty, szeptał w tubę. Za dwa tygodnie, pomyślał trzeźwo, następny etap.